Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Wszystkie łapy na pokład. Uratuj kaczki, uratuj owce, uratuj orła, uratuj Psi Patrol, zbiórka w bazie. O nie! Kapitan Turbot zgłosił, że rodzina żółwi morskich zgubiła się w drodze powrotnej do zatoki. Musimy im pomóc. Skye może wznieść się w powietrze i znaleźć rodzinę żółwi. Rubble naprawi ścieżkę prowadzącą do zatoki, aby żółwie mogły dotrzeć do wody. Rocky i Rubble dopilnują, by droga nie była zablokowana. Dobrze! Psi Patrolu, uratujmy żółwie morskie! Skye! Rubble! Rocky! Skye! Musimy znaleźć zagubioną rodzinę żółwi morskich. Pomóż Skye ją znaleźć, wznosząc się w powietrze. Użyj lewego drążka, aby poruszać aktualnie wybranym pieskiem. Do poruszania się użyj lewego drążka. Aby przeskoczyć przeszkody na drodze, naciśnij przycisk A. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Której psiej umiejętności? Perfekcyjnie! Aby odnaleźć rodzinę żółwi, idź dalej tą drogą. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomóż Skye, ona musi polecieć. Użyj lewego drążka, by unikać ptaków i chmur. Mogą spowolnić Skye. Wspaniale! Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Tak jest! Użyj lewego drążka, by unikać ptaków i chmur. Mogą spowolnić Skye. Zebrano kolejne psie przekąski. Wspaniale!
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Skye znalazła żółwie morskie na ścieżce przed nami. Pomóż Rubble'owi naprawić ścieżkę, żeby żółwie mogły wrócić do zatoki. Rubble! Chodźmy dalej! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne... Wybierz psią umiejętność. Udało ci się! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Wspaniale! Perfekcyjnie! Zebrano kolejne psie przekąski. Żółwie potrzebują, abyście razem z Rubblem naprawili ścieżkę, bo chcą wrócić do domu w zatoce. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Woda jest zbyt głęboka dla Rubble'a. Rocky musi zbudować most z tych części. Wybierz odpowiednią... Spróbujmy czegoś... Dobrze, teraz możemy kontynuować.
Ze której psiej umiejętności powinieneś użyć? Perfekcyjnie. Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Dobra robota. Udało ci się. Rubble naprawił ścieżkę. Teraz żółwie morskie są szczęśliwe, że mogą wrócić do domu. Dobra robota, psi patrolu. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano... Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.